Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj nagram dla Was przegląd magazynu Mój pies i kot. Najpierw pokażę, jakie są dodatki, więc jest to kalendarz szkolny i tutaj chyba też plan lekcji, więc yy, wyjmę i Wam je pokażę z bliska. Oraz trzecim dodatkiem są naklejki szkolne. Pieski właśnie z różnymi książkami. I teraz możemy przejść do przeglądu. Tak wygląda okładka. Jest to magazyn sierpniowy. Spis treści w następnym numer będzie dziewiątego września i dodatkiem będzie etui na telefon. Tutaj mamy nowości, jakieś nowinki z psy kropka p l portalu. Wywiad z aktorem. No, dalsza część tego wywiadu. I tutaj artykuł Twój pies w górach, czyli też przydatny, jeżeli ktoś planuje wyjazd. I opisy ras piesków, no właśnie takich górskich. I mamy też książki o pieskach właśnie. I siedem pomysłów na przysmaki. Takie typowo szkoleniowe, więc też Wam może tutaj przybliżę. Może ktoś akurat chciałby zrobić dla swojego psiaka. Orzechowe szaleństwo. No w sumie może niektóre są nawet ciekawe. I tu artykuł, jak nauczyć psa wracać na y, wołanie. Więc ja z Sonią do tej pory mam z tym problem. I to też jest coś takiego jak horoskop. Czy jesteś psiarzem, czy kociarzem, więc możecie teraz pisać w komentarzach, jakiego jesteście znaku zodiaku.
Ja teraz wam przybliżę te znaki. Tutaj mamy baran, byk, bliźnięta, waga, skorpion, strzelec, rak, lew, panna, koziorożec, wodnik i ryby. Gdzie jestem y, koziorożec? Teraz sobie przeczytam tutaj. Jestem psiarzem i to się w sumie zgadza. I wydaje mi się, że w ogóle y, inne rzeczy z tych przynajmniej niektóre się też zgadzają. A wy piszcie, co wam wyszło, znaczy czy jesteście właśnie psiarzem czy kociarzem, co wam wyszło tutaj z tego horoskopu. Bo jestem też ciekawa, więc możecie pisać w komentarzach. Dalej mamy artykuł o przegrzaniu. Jest też przydatny na lato, jak są te upały. I tutaj jakiego lepiej wybrać pieska, czy małego, czy dużego. Czym się różnią. O kotkach. Tu mamy o papuszce. I też o kotach na wakacjach, więc jeżeli macie koty, to możecie sobie przeczytać. Tutaj mamy, kto wygrał poprzedni konkurs. Ja w ogóle nie brałam udziału. Tu mamy następny. Pięć kotków do adopcji. I tutaj mamy pieski do adopcji. I to jest w sumie wszystko w tym przeglądzie. Jeżeli Wam się filmik podobał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.